Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Damian Chen, to jest kanał Za Chiny. Wiem, że wielu z Państwa niecierpliwie czeka na kolejny odcinek motoryzacyjny. Spokojnie, chińskie auta wjadą ponownie na kanał i to już wkrótce. Proszę jednak poczekajcie chwilkę jeszcze, ponieważ dzisiaj mamy następny odcinek z serii produkcji w Chinach, czyli Galichino.
Chcesz importować produkty i usługi z Chin, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? Skorzystaj z usług Smart China, specjalistów w zakresie importu i eksportu.
W ostatnim czasie w Polsce poszybowały jak szalone do góry ceny materiałów budowlanych. Przyczyn tej sytuacji jest wiele, na przykład wykup przez Chiny drewna z całego świata. Mamy też w Polsce obecnie boom w deweloperce, który być może doprowadzi do kryzysu finansowego, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Boom, który jest napędzany, tak jak wiele lat temu w Stanach Zjednoczonych, korzystnymi warunkami kredytowymi. Słyszałem, że w dzisiejszych czasach już w Polsce niepotrzebna jest zdolność kredytowa, wystarczy piękny uśmiech. Chodzą też, proszę Państwa, głosy w internecie, że hurtownie w Polsce na magazynach mają towar, ale bawią się w manipulację cenową, trzymając ten towar na siłę, nie wprowadzając go do sprzedaży, czekają po prostu na to, aż urośnie i będzie jeszcze więcej warte i dopiero wtedy upłynnią go. Oglądacie kanał Za Chiny, nagrywany tutaj w Chinach, zatem automatycznie rodzi się pytanie, czy możemy sprowadzić te materiały z Chin? Oczywiście, że możemy, to nie jest żaden problem, to jest bardzo popularny kierunek w tej branży. Także można powiedzieć, że absolutnie nie ma żadnego problemu. Niestety, proszę Państwa, w ostatnich miesiącach, czy już niestety można powiedzieć, że latach, mieliśmy na świecie różne perturbacje, takie jak zagrożenie zdrowotne, jakie pojawiło się. Następnie blokada kanału Sueskiego, to jest kanał przerzutowy do Europy. I teraz znowuż delta w Chinach oraz inne mniejsze czynniki. To wszystko razem, jak już się tak skumulowało, to niestety doprowadziło do tego, że logistyka, transport, czyli dostawa z Chin podrożała prawie dziesięciokrotnie. I ja już to widzę, jak teraz wszystkie stowarzyszenia antychińskie klaskają ze szczęścia i krzyczą: je, Chiny się kończą. Nie, proszę Państwa, Chiny się dopiero rozkręcają. To jest gruby temat. Pamiętajmy zresztą również, że przede wszystkim podrożał kierunek europejski. Reszta świata w miarę normalnie funkcjonowała i dlatego transport do Stanów Zjednoczonych czy po prostu wszelkie inne części świata nie podrożał tak bardzo. Jest, można powiedzieć, wręcz całkiem normalny jeszcze.
Chiny zresztą, proszę Państwa, nauczyły się wreszcie produkcji high-techowej i myślę, że przyszłość Chin będzie troszeczkę na wzór Niemiec, Korei Południowej czy Japonii. Po prostu nie będziemy już ściągać rajtuzy z Chin, tylko zaawansowane maszyny, co i teraz już dość dobrze rozkręca się, ponieważ drogie maszyny, które są robione na zamówienie w Chinach, opłaca się ściągać do Europy mimo wysokich stawek logistycznych. Ale chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj, co również jeszcze świetnie broni się mimo tych niemalże zaporowych cen transportowych. Jednym z takich produktów, a właściwie jest to kategoria, są to oświetlenia. Proszę Państwa, ja mieszkam w mieście Zhongshan, które jest światową stolicą produkcji lamp i wszelkiej maści oświetleń. I dlatego też wkrótce pojawi się na kanale odcinek właśnie dedykowany temu zagadnieniu. A druga kategoria produktów, na których można powiedzieć, że wysokie ceny transportu nie robią kompletnie żadnego wrażenia, to są wyroby stalowe. To jest stal i wszelkie wyroby stalowe. I dlatego, proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy w mieście Foshan. Miasto to właśnie słynie z produkcji stali i dokładnie znajdujemy się w stalowym świecie. W jednej z największych hurtowni stali na świecie. Właściwie to nie do końca są to hurtownie, bowiem fabryki mają tutaj własne punkty. I w tej kategorii znajdziemy bardzo dużo produktów, które cieszą się powodzeniem, ale jednym z takich szczególnie popularnych jest na przykład zbrojenie, które prawdopodobnie właśnie mają Państwo chińskie w fundamentach swojego domu, czy też na blokowisku. Powiecie, nie chińskie, bo przecież my od Stefana kupowaliśmy. Tak, ale Stefan brał od hurtownika, który kupił towar od importera z Chin.
A poza tym, proszę Państwa, bardzo popularnym kierunkiem importowym są również różne metale, takie jak na przykład aluminium, które za chwilę dzisiaj zobaczymy. Wlewy z aluminium, profile aluminiowe, czy też rury. Aluminium, proszę Państwa, jest jednym z najpowszechniej używanych metali, ponieważ jest ono lekkie przede wszystkim, wytrzymałe i odporne na utlenienie. Aluminium, proszę Państwa, spotkamy w samochodach, samolotach, w pociągach, czy na przykład w kuchni. Kto śledzi mój drugi, nieco bardziej personalny kanał, to wiecie doskonale, że prowadzę remont naszego mieszkania w Chinach i szafki kuchenne w tym mieszkaniu będą częściowo wykonane z aluminium. Mało tego, okna, które niedawno zamontowałem w mieszkaniu, również są aluminiowe. Jest to popularny materiał do produkcji okien w tej strefie klimatycznej. Zatem zapraszam Państwa na spacer po fabryce profili i rur okrągłych z aluminium. W poprzednim odcinku o produkcji klimatyzatorów pojawiło się zagadnienie formy. Podobnie w produkcji rur profilowych oraz okrągłych do tłoczenia potrzebne są prezentowane matryce. Można wykorzystać dostępne projekty w fabryce lub zlecić opracowanie własnej. Trochę od tyłu zaczynamy, ale skoro mowa o formach, to jeszcze taka ciekawostka. Użyte formy są zapchane aluminium, które należy usunąć do następnego zastosowania, roztapiając materiał w kwaśnej kąpieli. Ale zacznijmy od początku. Aluminium jest jako półsurowiec dostarczane przez zewnętrzną firmę w postaci wlewków walcowych. Trochę to inaczej wygląda w przypadku form natryskowych, ale to może pokażę Państwu w osobnym odcinku. Matryce są na początku podgrzewane w piecach do temperatury około 500 stopni, a następnie lądują do prasy, która dalej podtrzymuje wymaganą temperaturę. Wlewek jest również podgrzewany, a gdy osiągnie odpowiednią plastyczność, odcinamy go na pożądaną długość i przesyłamy materiał do prasy.
Prasa z siłą 2000 ton przeciska materiał przez matrycę, który następnie jest chłodzony wodą i powietrzem dla utwardnienia i cięty wedle pożądanej długości. W przypadku importu jest to długość kontenera. Tego typu pras jest na hali produkcyjnej 5, także większych zamówień nie boimy się. Producent wykona profile z niemal dowolnego gatunku aluminium, wszystko zależy od życzenia klienta. Na końcu produkt trafia do pieca, którego widzimy w oddali, aby zostać poddany procesowi starzenia. Przez 7 godzin jest podgrzewany do temperatury 200 stopni Celsjusza, co podwyższa twardość i odporność na rozciąganie. Rodzaj pakowania również zależy od potrzeby klienta i rynku przeznaczenia. Nie wiem, czy zwrócili Państwo uwagę, że w wielu chińskich fabrykach w tym dziale pracują kobiety. I na tym etapie produkt jest już właściwie gotowy, ale w zależności od przeznaczenia może być on na zlecenie poddany dalszej obróbce, np. polerowaniu, śrutowaniu lub malowaniu. W tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Oczywiście zachęcam do łapkowania, zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem. Napiszcie może jakiś komentarz dla zasięgów, na przykład dlaczego według Was budowa tyle teraz kosztuje lub pozdrówcie mnie dla zasięgów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień.